Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj się chciałem przedstawić, ponieważ często pada pytanie, kim ja jestem, nie? Często też pod moimi filmami, które robię. Więc ja się nazywam Irek, mieszkam obecnie w Niemczech od 10 lat, mam żonę, trójkę dzieci, dwójkę już dorosłych dzieci, one mieszkają w innych miejscach, ale też na terenie Niemiec. Natomiast najmłodsza córka ma 17 lat, no i mieszka tutaj z nami. Także nawróciłem się gdzieś około 6 lat temu. To było taki to był przełom mojego nawrócenia, ponieważ wcześniej chodziłem do kościoła i tak troszeczkę chodziłem do kościoła, troszeczkę w tą ciemną drogę, troszeczkę do kościoła, troszeczkę w tą ciemną drogę, nie? Czyli tu jakby można powiedzieć, że teraz mówię szczerze to, co widzę, że nie byłem osobą nawróconą, nie? Czyli brakowało mi tego zdecydowania się i konkretnego wejścia na właśnie drogę Boga, nie? Dlatego też do tego się przyczyniła modlitwa mojej żony, czyli Nowenna Pompejańska. No i ona się nią modliła za mnie i potem nastąpiło właśnie po tej nowennie nawrócenie. Ja wszedłem na internet i oglądałem rekolekcje księdza Glasa. No i po obejrzeniu tych rekolekcji, to było, pamiętam, że to było wieczorem, i we mnie taki się jakby ogień zapalił, żeby pójść do spowiedzi i zrobić taką spowiedź z całego życia. I to był właśnie ten pierwszy, ten moment, ten pierwszy krok takiego nawrócenia się prawdziwego, że tak powiem, czyli takiego prawdziwego opowiedzenia się za Bogiem i pójścia za Nim. Później zaczynałem odmawiać różaniec powoli, dziesiątką, później cały, później zacząłem z żoną nowennę pompejańską mówić, no i do dzisiaj się razem modlimy, także już minęło 6 lat. Ja się w tych filmach dzielę doświadczeniami, które mnie osobiście dotknęły, no i też staram się mówić, jak ja z tych doświadczeń wyszedłem, czyli jak się uporałem z tymi problemami, które mnie dotykały właśnie w ciągu tych 6 lat, bądź dotykają teraz. I tutaj stwierdzam z całą pewnością stuprocentową, że to jest łaska Boża, że to nie jest moje, to co ja mówię, Ponieważ miałem nawet takie doświadczenie, że kiedy chciałem coś powiedzieć o sobie, miałem taki miesiąc przerwy, jakby ten miesiąc pokazywał mi to, że dokładnie ten cytat z Pisma Świętego, że sami z siebie nic nie możecie. Jezus mówi, ale ze mną możecie wszystko. Czyli ja miałem taki miesiąc przerwy i myślałem wtedy, że te filmy już się po prostu skończyły, a chciałem coś zrobić na siłę, coś napisać, coś wymyśleć odnośnie właśnie siebie, swojego doświadczenia, czy też jakiejś Ewangelii i dosłownie nic, nic nie zdołałem zrobić. No i wtedy po miesiącu dopiero przyszła myśl, ja już nie pamiętam jaka to była, ale to była myśl, to był jakiś temat filmu, który oczywiście ja nagrałem. Nie? Czyli było mi tu wyraźnie pokazane, że to, co ty mówisz, to nie jest twoje, nie? Tylko to jest po prostu, to jest łaska Boża i dzięki tej łasce ty możesz przekazać właśnie w taki sposób, jaki przekazujesz to ludziom, to czego doświadczasz. Także.